Siema widzowie, tutaj ja sobie jadę. Nie wiem no, patrzcie jaki samochód, ja pierdolę. Anime całe jakieś. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj z kortu tenis tenisowego wróciłem, proszę zobaczyć. O, tutaj właśnie byłem. Grałem w penisa i nie wiem no. Teraz czekam na kurwa montażystę. Sobie tutaj jadę. On na mojego G P S-a podjedzie do mnie. Dobra. Tutaj stanę, żeby mu łatwiej było. No nie wiem widzowie, dawno się nie widzieliśmy. O kurwa, dawno się nie widzieliśmy. Nie wiem no widzowie, jak wam dzionek mija. No nie wiem no. O kurwa jest, patrz.
Kurwa, kamerzysta!
No czekałem na ciebie.
Coś! Coś to się odjebało!
Co?
Truskawka przyleciał!
Kurwo jebano, idziemy po niego.
Kurwa, dobra, jedziemy. Dzisiaj w nocy niby przyleciał, o dwudziestej, kurwa.
Która godzina?
Czeka na nas. Zadzwoniłem po niego.
zero zero zero.
Kurwa, czeka już cztery godziny.
Jest dwunasta w nocy.
Dobra, ja wiem, gdzie on jest. Czekaj, napiszę do niego es em es-a. Dobra, dałem mi lokalizację.
Napisz, napisz.
Dałem mi lokalizację. Jedziemy, jedziemy. Ja pierdolę.
Kurwa mać, z truskawą się spotkamy.
Ja pierdolę, ty.
Jeszcze go na oczy nie widziałem.
Ja też nie. Ciekawe, jak wygląda, no.
Ja ponoć kurwa na strzała każdego ma.
Kurwa, się boję, że nam pierdoli za te disy.
Za te disy właśnie kurwa. Kas kasuję, ja to kasuję z kanału, poczekaj.
Ja pierdolę. Kasy wszystko, kurwa.
Wyjmuję telefon.
Żeby nie skapnął się, że to my.
Yy, Kam and Mon. Nie ma.
Dobra, wyjebałeś?
Nie. Nie ma naszej strony, trudno, napierdoli nam.
Dobra, on tu gdzieś musi być.
Oto on? Nie. Oto on?
Ja nie...
Nie.
O kurwa!
Biegnie jakiś, ty. Kurwa, co on
O!
To on chyba!
robi?
E!
E!
Co z łapami do nas?
Truskawka! Truskawka, siema! Siema, mordo.
O, ho,
Siema.
Siema!
ho. Chore widzę.
O co chodzi?
Co to jest?
Kurwa, nie widziałem nigdy jeszcze.
O co chodzi? Się zawiedzieliśmy. Co to za Lamborghini?
No, o. Wyglądasz na żywo, kurwa. To jest A M G.
A M G?
Czemu ty czarny jesteś?
No.
Z opowieści słyszałem, że ty biały.
Ja? Dobra.
No kurwa. Co ty robisz?
Chodź.
Co on wsiada?
Dobra, idziemy z nim.
Mam już ogarniętego dealera.
On chyba wie, co robi. Dealera? Idziemy ściągać kokainę?
Jest. Och.
Kurwa.
Idziemy.
Ale na żywo...
Ty masz prawo jazdy?
Na żywo, kurwa, wyglądasz...
Nie mam.
Wyglądasz strasznie.
Mam do motorynki.
Strasznie na żywo wyglądasz.
Tak miało być.
Kurwa, się ciebie boję.
Ja pierdolę. Masz jakieś znajomości w tym mieście? Przecież ty tu nigdy nie byłeś.
Yy, przed, przy, przed chwilą zadzwoniłem do kolegi na Młodzieszynie, to powiedział, że zna tu jednego takiego.
Kurwa, ty, ty wszędzie masz znajomości, ja pierdolę.
Kurwa, na... No tutaj ma...
Nawet kurwa, nawet tutaj.
Blackbe- Blackberry się nazywa i ma podobno trzy metry wzrostu.
Ja pierdolę.
Kurwa mać.
A to jest dobry temat? To jakiś kurwa.
Gdzieś to.
Czyściuch, o kurwa.
Kurwa mać.
O jebany.
Ja pierdolę.
Spokojnie, mam pieniądze, się wyklepię.
Widać, że prawko ma.
Ile masz pieniędzy na koncie, truskawka?
Dobra.
Pochwal się.
Milion polskich złocisz.
Tyle przywiążesz tutaj?
Kurwa.
Tyle mam na karcie.
Długo leciałeś? Skąd ty przyleciałeś w ogóle?
Właśnie.
Eee, no leciałem z Wólki. Taki Kosowski.
Z Wólki Plebańskiej?
Z Wielkiej Plebanieckiej?
Kosowski.
Kurwa.
A, okej, okej.
Okej, okej.
Kurwa.
Samolot miałem, to myślę, a polecę, ale nie spodziewałem się, że was spotkam.
No właśnie, info dostaliśmy.
Dobra. To z- jedziesz po ten temacik, potem musimy cię gdzieś zabrać z kamerzystą.
Jadę.
No.
Na Grove, na Grove Street idziemy.
Kurwa jest... O kurwa. Dobra.
Ale no, twoje ziomki na mnie najebią.
Nie, najwyżej ja im.
Dobra.
O kurwa.
Truskawka wszędzie można wbijać.
O hej. Dobra, ja się nie z-, ja, ja się nie znam na tym mieście, jeszcze musicie pokazać gdzieś Grove Street, bo nie pamiętam.
Wykroczył gdzie...
Byłem tu w dwa tysiące, byłem tu w dwa tysiące czwartym, ale wiecie.
Już daję lokalizację. Daję ci lokalizację.
Pamięć stara.
Tutaj.
Nie pamiętam.
Musisz podjechać.
O!
E, no Truskawa, no.
Nie, wi-, nie wiadomo drzewka.
Auto mi rozpierdoli.
Gdzie my jesteśmy?
Spokojnie.
Gdzie my kurwa jesteśmy?
Teraz pokażę mam jak się ściga.
O kurwa.
Będę niczym Speedy Gonzales.
Ja pierdolę.
Ja pie... O kurwa.
Ja pierdolę.
Twoja stara tam stała.
Tu jest kurwa najbiedniejsza dzielnica getto tak zwane.
To jest getto, to je możesz z Glocka dostać.
Ta, czekaj. Tu, poczekaj, tu muszę zrobić tak.
To jest tu?
Co się kurwa lampisz?
Dobra, idź, idź, idź po temat.
Mam kurtkę Louis Vuitton za trzy tysiące. Jeb ci kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa.
E!
Ja. Ej, co jest? Jest.
Kurwa, kierownicy na truskawki przyjąłeś.
Kurwa.
Policja nadgoni, ja pierdolę.
Spokojnie.
Gdzie? O kurwa.
Spokojnie.
Dzwonię, dzwonię po ziomka.
Dobra.
Dzwoń po ziomka.
Czekaj. Dzwonię po ziomka, on ma kontakty z policją. Układy.
Kurwa, Kurwa mać.
Tak zwane. Ja.
Nie sprzedał nas?
Ja mi kurwa skoczy. To jest Grove Street niby?
Nie.
Dobra, już, załatwił.
Dobra, czekajcie, idę po temat.
To jest tu, to jest getto, to jest getto. To nie jest getto.
Idź po temat.
To nie tu.
To jest...
O tam miał być, tam. Idź.
Spokojnie, wiem.
Ej, dobra.
Dobra.
Jak, jaki mamy plan?
Rozpierdalamy śmiecia, kurwa.
Jedziemy, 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 kurwa, na tamę.
Chodź, dziwka na tamę. O, jeszcze gdzieś go rozpierdalam, tak?
Daję G P S-a, kurwa.
To znaczy G P S na tamę.
Kurwa, nie będzie go.
Przyjdzie najebany, najebany, naćpany. Pierdolę go. Na tamie go rozpierdalamy i rzucamy go.
Rzucamy i kurwa usuwamy kanał.
Dokładnie, kurwa.
Dobra, czekamy na niego.
Dobra. Chodź, wysiądziemy na sztukę może.
Eh,
Jest.
Co ty masz?
szybko, spierdalaj, spierdalaj, ogólnie mam w bagażniku sobie temat, sprzedam.
Co ty robisz? Kurwa!
Jedź za nim.
Jody!
Kurwa, spierdolił. Opierdolił, kurwa, dealera.
Pierdolę. Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Ale to Speedy Gonzales, on nas zapierdoli za to.
Ja.
Rozjebał się o drzewo.
Zjebał.
Kurwa.
Klapa!
Wysiadaj z samochodu, bierz, bierz temat.
Siadaj! Siadaj! Bierz temat i
Siadaj.
Czekajcie, czekajcie, musimy zajechać.
siadaj!
Bierz ile możesz i ten samochód wyjeb.
Dobra.
On jest kurwa na G P S-ie.
Siadaj, siadaj!
O!
Ja pierdolę.
Siadaj szybko! Szybko, bo ci kurwa złapią!
Czekaj. Biorę temat.
Bierz temat.
Szybko bierz, wkładaj.
Dobra.
Ile masz sił w rękach? Oni mają namierzony ten samochód.
Dobra, spierdalamy.
Mam.
Dawaj, jedziemy.
Kurwa.
Teraz jakieś mamy wszystko. Można zajechać gdzieś za róg. Coś dziobniemy sobie.
Dobra, znamy, znamy jedno miejsce.
Jakiegoś blanciora.
Znamy jedno miejsce.
Znamy takie jedno miejsce.
I musimy jeszcze na panienki zajechać, tak?
Tak, oczywiście, pojedziemy.
No tak, no.
Bo już wars- warszawskie to już wszystkie znane, doszczętnie
My rozumiemy.
Kurwa.
wypenetrowane.
Człowieku. To jest takie dziwki w mieście. Ja pierdolę.
Bez w szoku.
Ruchać ile wlezie.
Dosłownie.
To się znajdują na górze góry.
Kurwa, idziemy w takie skromne, skromne miejsce.
No może... No może droga trochę kręta.
Kurwa, wszędzie, wszędzie psy, wszędzie psy i węże, tak?
Eee, na górze. Eee, mam nadzieję, na górze, na górze góry, to znaczy, że najlepszy sort.
No tak, patrz, tutaj się skrywają kartele.
Kurwa. Nie słyszałeś, nie słyszałeś, że na górze kurwa najlepiej wchodzi do nosa?
Tak. No.
O,
No kurwa.
ale my mamy zielony.
Dobra, kurwa, słuchaj teraz.
No chuj, to teraz kurwa wychodzi.
Teraz kurwa wychodzisz, kumasz, rozumiesz?
Łapy, dajesz temat, dajesz temat, kurwa, na ziemię wyrzucamy.
Dajesz, wy, wykładaj, kurwa, wszystko co masz. Bo cię kurwa odstrzelę.
Wykładaj, kurwa, no.
Odstrzelę cię, kurwa, z...
Dobra, bierzemy go, bierzemy go, kurwa, na górę. Dawaj, kurwa.
Idziesz. Ja go kurwa pilnuję, bierz go, prowadź.
Dawaj, kurwa. Chodź tu, chodź tu.
Szybciej, kurwa, co truskawa myślę?
Ja pierwszy wejdę. Po drabinie wchodzi.
Myślałem, że ci kurwa disowaliśmy i będziemy z tobą kurwa zaprzyjaźnieni? Gdzie ty idziesz? Kurwa, poleciał.
Dobra, chuj, roz, rozstrzelaj.
Popełnił samobójstwo.
Rozstrzelać!
Kurwa, do...
Rozpierdalamy go. Dobij go, dobij go.
dobiję go. Gdzie on leży?
Kurwa. Tam, tam o.
Dam mu jeszcze, kurwa, paliwem go poleję.
Spal go, kurwa, ciało, żeby nie było dowodu.
Kurwa, nie działa.
Dobra, spierdalamy, chodź.
Dobra.
Spierdalamy, chodź szybko.
Spierdolamy, spierdolamy, chodź.
Zaraz tu psy będą, będzie kurwa lip. Dobra, mamy temat darmowy, dawaj, chodź.
Kurwa. Czekaj. Szybko, bo zaraz przyjadą. On pewnie układy z policją ma i go, kurwa.
Kurwa, już zadzwonił podczas, podczas lotu.
Poczekaj.
Kurwa.
On pewnie podsłuchy miał, kurwa.
No jak chuj. Dobra, spierdalamy, spierdalamy.
Pierdolę, kurwa. Do bazy, do bazy.
Opady? Dobra. Tam się schowamy, kurwa, przez następny rok.
Musimy temat schować. Nie ma to i owo.
Dobra, szybko, szybko. Wypierdalamy, wypierdalamy do bazy. Chodź ty, chodź ty szybko. Chodź szybko do bazy, do bazy, do bazy.
Dobra, poczekaj. Szybko, szybko.
Do bazy. Dobra, zajebiście.
Nie złapią nas, ja pierdolę.
Dobra. Debil.
Już, już jesteśmy, widzowie, patrzcie, kurwa. O tam, patrzcie, ile mamy tutaj sortu, poczekajcie.
Kurwa. Ja pierdolę.
Gdzie to jest? Gdzie nasz temat?
Ochrona, kurwa, stoi. No ty, puka, kurwa.
Patrzcie. Siema, mordo.
Ja pierdolę.
Trzymasz?
Siema.
Trzyma tutaj.
Nie ma wszystko, kurwa.
Trzyma gardę.
Pokazujemy, pokazujemy temat.
Łysy, kurwa.
On na znanie zapisze sobie.
Idziemy.
Spierdolę. Kurwa, zapipczało, bo temat mam przy sobie.
No właśnie, kurwa. Tu ja przy komputerze.
Dobra, tu jest nasza produkcja tematu.
No, to jest firma Kam and Mon, jakbyście nie wiedzieli.
Pokażę ją. To jest właśnie baza Kam and Monu. Tu się realizują wszystkie kurwa odcinki.
Tutaj nam montują wszystko.
O kurwa, dobra.
Na tych komputerach.
Dobra, to idziemy. Jedziemy na miasto. Idziemy na dziwki. Muszę się kurwa...
<laughs> Dobra, no jak chcesz.
Muszę się odstresować, kurwa, po zabójstwie z
No to trochę wycieńczują, wycię... Wy... nygry.
Dokładnie, dobra, chodź.
Dobra. Patrz, dobra, bo się tam...
Dobra, dawaj, jedziemy, jedziemy.
Opuszczam tą bazę. Wpisuję tajny kod, nie możecie widzieć go.
Kurwa, zakryj, zakryj. Dobra, jest, dawaj, jedziemy.
Gdzie ty?
Chodź, wsiadaj, wsiadaj do mnie.
Kurwa mać.
Dobra, kurwa, widzowie, podjechaliśmy, dawaj, wychodzimy.
Dobra, chodź tam, kurwa.
Chodź, kurwa. To szluga.
To nie ma...
Ja pierdolę.
Nie ma tu tego, kurwa. Panu sprzedaż.
Ale, ale jesteśmy zarobieni, ja pierdolę, ty.
Chuj w to. Cały bagażnik, ty. Ja pie...
Kurwa.
Do końca życia mamy.
I dobrze, że go rozjebaliśmy w końcu, kurwa, go się pozbyliśmy.
Kurwa, ale on jest debilem, kurwa. Przyjechał, my na niego disy nagrywaliśmy.
No, kurwa.
I jeszcze w pierdol dostał.
Kurwa. My się stosunkami zostaniemy jakimiś pewnie, kurwa, to debil.
Zeskoczył. On sam skoczył, już wiedział, że to nie ma.
No skoczył, bo jest, kurwa, idiotą, tak?
Wiedział, że to sensu nie ma.
Wiedział, że nie ma, kurwa, szans, że zginie i tak.
Ale dostał kurwa trzy kulki kurwa w łeb podczas skoku, więc luzik.
Dobra, idziemy. No, kurwa, poleciał jak...
Możemy powiedzieć, że zabiliśmy go kurwa własnymi rączkami.
Dokładnie.
Dobra, chodź się przyjdziemy, kurwa, ci pokażę jedną rzecz jeszcze.
Kurwa. O jest. No.
Zostaw ten samochód, żeby kurwa nas nie rozpoznali. Psy kurwa będziemy jeździć.
No, my kurwa mamy... Będziemy musieli wizerunek zmienić. Paszporty, kurwa, wszystko.
Kurwa, wypierdolamy z tym, tu jest duży przypał. Wypierdolamy z tego kraju. Chodź, chodź.
Wypierdalamy, to już kurwa. Każdy się rozgląda za nami. Listy gończe.
No kurwa, ty. Co jest?
Co?
Ty widzisz tego chłop? Zobacz tam na lewo.
Co to?
Kurwa, chłop, chłop wygląda jak truskawka. Co?
Nie, na pewno nie, co ty gadasz?
Chodź powiedziemy, zobaczymy. Pierdala.
Truskawka w samochodzie?
Strzelaj, strzelaj, kurwa. Strzelaj.
Spierdolił, kurwa! Bierz samochód, bierz samochód!
Kurwa, jebany.
Jest, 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 jest samochód.
Jebany.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Ja wiem, gdzie on jest.
Gdzie może być?
Kurwa, G P S zjebał.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę. Dobra, to chuj. To robimy tak. Idziemy, kurwa, na dziwki i się poruszamy.
Ale... Poczekaj, porozglądajmy się chwilę. Ale nie, no, jedź na dziwki, ja tutaj będę patrzeć.
Pierdolę, jak chcę na dziwki już jechać.
Ale ja się będę tutaj rozglądać.
Kur... To może nie był on, tylko ktoś, kurwa, podobny, ale nie wiem.
Właśnie, kurwa.
Chuj przypominał mi... Kurtka, kurwa.
Ale zaczął, ale też zaczął spierdalać.
No za co spierdalać, ale ty byś się spierdalał, jakby ktoś do ciebie strzelał?
Nie wiem, kurwa, pojebany.
No kurwa, to nie wiem. Patrz, dobra, jedziemy na dziwki.
Ja to nagrywam, to później, kurwa, zobaczę na kamerze.
Dobra, na slow motion, kurwa, zobaczymy.
No, przybliżenie do tego.
Tamtego, do tego. O kurwa.
O, ja pierdolę.
Chuj, jedziemy. Nie nasze auto, można rozpierdolić.
No, cywila jakiegoś.
Zajebaliśmy. Kurwa, znudzimy w tym mieście tak naprawdę. Żaden kurwa kutas nie podskoczy.
My jesteśmy młodzie- młodzieżni.
Bierzemy sobie kurwa co chcemy i gdzie chcemy, tak? Dobra, kurwa, to są tu te dziwki.
Dobra.
Mamy zaparkuję tylko auto. Coś stoi. Ej, to, to nie on?
Gdzie?
Ty, kurwa! Łapy!
Co?
Łapy podnoś.
Kurwy!
Co jest?
Stać!
Podaję się, podaję się.
Ręce!
Nie, dobra, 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 dobra.
Podaję się, podaję się.
To ty, kurwa. To
Kurwy!
Kurwa.
ty.
Jakim chujem ty przeżyłeś?
To ty, kurwo.
Jakim...
Myślicie, że jestem tak głupi, że kurwa nie wykorzystać takiej okazji na was, skurwysyny jebany.
Co ty kurwa? Ja
Ale to przecież ty byłeś.
Myśleliście, że to jest towar.
pierdolę.
Ten towarzysz G P S.
To ty przecież byłeś. A my cię zabiliśmy.
Przecież ty nie żyjesz, człowieku.
To nie byłem ja.
Co był?
Kto to był?
To człowiek przybrany za mnie.
Kurwa, coś mi
Gdzie jest temat?
Ja.
śmierdziało.
Mów.
Kurwa, w bagażniku ma.
Nie wiem.
W bagażniku.
W bagażniku, ale nie w tym samochodzie.
Pewno.
Ale nie w tym. No, ale to chuj, to już kurwa byśmy musieli do bazy.
Biorę cię.
Kurwa, nie!
Kurwa, co? Do bazy musi temat jechać.
Samochodu.
Oddaj mu...
Samochodu. Przy, przywieziesz temat na Alta Street trzydzieści pięć, to dogadamy się, oddam twojego koleżkę.
Do, do którego? Kur... Ja...
Jak nie, kolejny nóż se będzie miał.
Dobra, kurwa, oddam. A tylko mnie wykiwasz, kurwa. O,
Zobacz.
Kurwa, kamerzysta!
Tylko nie przywieziesz.
dobra, jedź.
Tutaj, do tego samochodu.
Kurwa, uratuję cię. Urat...
Moje ziomeczki z Cripsów was szybko dojadą.
A, do tego...
Kurwa, uratuję cię.
Kurwa, ja pierdolę.
Jak coś, to pisz S M S-a.
Eee!
Dobra, dobra. Coś się kurwa odjebało, zajechał nas od chujowej strony. Ja myślałem, że on nie żyje. Jebane. Dobra, widzowie, musimy jechać pod tamę. Tylko muszę inny samochód ogarnąć. Zadzwonię do mechanika. Kurwa mać, widzowie. Jakim cudem? No i co teraz, widzowie? Muszę mu oddać temat. A jak wykiwa mnie? Co jak nas wykiwa, widzowie? Nie oddam montażysty. I to będzie koniec Kam and Mon. Tak kurwa nie może być, widzowie. Ja biorę samochód, kurwa. Jadę na bazę. Gdzie ten samochód? Dobra. Tutaj jest. Specjalny kurwa na takie okoliczności. Dobra kurwa widzowie. Zobaczymy się jak tam będę. Widzowie, jestem już na bazie. Szybka akcja kurwa. Wysiadam, biorę temat. Kurwa mać. No niestety widzowie. Klamka zapadła. Czas egzekucji, kurwa. Czas ostateczny nadeszł, widzowie. Spodziewałem się już tego. Ja idę po towar tutaj. Weź mi wsadź do bagażnika, weź swoich ludzi. Wsadzaj kurwa wszystko do bagażnika. Zaraz mam tam być kurwa. Dobra? Dobra. Yy, kurwa ci pensję kurwa obniżę, jak tego nie zrobisz. Dobra. Dobra widzowie. Musimy to. Kurwa. Ja już mam plan tak naprawdę. Ja już kurwa wszystko mam tutaj zapisane. Na dysku twardym kurwa w mojej głowie. Dobra, wchodzimy. Dobra widzowie, ja jadę, zobaczymy się kurwa. Jak będę blisko już. Dobra. Widzowie, jestem kurwa blisko. Tutaj mi już go pokazuje na G P S-ie, zapało. Dobra. Wszystko albo nic widzowie. Robimy to. Ja się nie boję kurwa. Widzę go. Którędy tu zajechać? Chuj, wyskakujemy.
Masz temat.
Ba- wszystko kurwa w bagażniku.
Kamerzysta!
Poczekaj, spokojnie, uratuję cię.
Kamerzysta! Nie... Bagażnik.
Bo moje auto posiada moje ziomeczki z Crips.
Wszystko w bagażniku.
Jeżeli je ruszysz, zatyka G P S. Jeżeli zatyka G P S, pierdolę ci się na bazę. Mam po G P S-ie, pytają się bez bazy.
Pamiętaj kurwa, pamiętaj kurwa.
Pamiętaj, bo, bo kurwa tego pożałuję.
Żadnych sztuczek. Pamiętaj,
Pamiętaj, ręka boska na ciebie kurwa. Upadnie.
pamiętaj, ja mam na wszystko triki.
Zostaniesz kurwa ukarany.
Próbujesz mnie zabić, jestem nieśmiertelny.
Młodzieży... Młodzieżyn cię dojedzie.
Nie zabijesz.
Młodzież... Młodzieżyn cię kurwa dojedzie.
Próbuję, spróbujesz mnie zastrzelić, ja cię z R P G odpierdolę.
Pamiętaj, młodzieżyn cię kurwa dopadnie.
Już.
Pamiętaj, to nie jest kurwa, to nie jest
Wyjebane mam.
Dobra, chodź.
ostat... to nie jest moje ostatnie słowo.
Ja bo... Chuj, kamerzysta chodź, chuj z nim.
Dobra. Pierdolę.
Kurwo jebana.
Pierdalej. A, wsiadł. Zrobiłeś?
Ta.
Zrobiłeś? O, kurwa, jedziemy. Dobrze.
Widzisz kurwa? To ten, to ten samochód, który...
<laughs> Nie! Nie wiedział, chodź szybko, szybko. Zobaczymy, czy samochód rozjebany.
O, o, on zginął.
Zginął? Ha!
Nie mogę wsiąść. Dobra.
Chodź szybko. Wsiadłeś?
Poczekaj. To ten samochód, który przygotowałem od dwóch lat, kurwa. Mówiłem, że kiedyś się przyda.
Kurwa, miałeś rację. Dobra. Jest!
Jest, kurwa, ciało rozjebane na kawałeczki.
Rozjebany. Ja pierdolę.
Nie ma go.
Dobra, spierdalamy, bo psy zaraz tu będą. Spierdalamy.
Jedziemy stąd, kurwa.
Jeszcze tam wybuchło, niedopałek jakiś chyba był.
No, chyba nie wypł jakiś.
<laughs> No, widzowie.
Ale to trudno. O kurwa.
O kurwa. Dobra, widzowie.
Dobra.
Pożegnajmy się chyba.
No, wysiądźmy.
Co tu się wtrałem? Widzowie, mianowicie tak, Truskawka zginął, taka teza z tego odcinka, a ja się wpierdałem pod pociąg. Aloha, what? Ła!
Oła.
To jest...
Dobra. Nara.
Na imprezie, na zabawie nie bawiłem się dłużej.